Cześć, witajcie. Ostatnio w komentarzach, w wiadomościach, czy na Instagramie, czy na YouTubie pojawiły się pytania dotyczące różnych produktów, w tym Retibazy 17000, serum marki Anui, czy maski w płachcie Biodance, nawet z takim komentarzem, bo jest na to hype, czyli jest rozgłos, jest szum, wszyscy zaczynają o tym mówić, wszyscy tego zaczynają używać, czy warto? Pomyślałam sobie, że jakby poza tym, że mogę nagrać oczywiście film, co ja sądzę o takich produktach, no to powiedzmy sobie otwarcie, takich produktów w sensie nowych, nowości, które nagle są tak zwanym hypem, bo władowane są tam też duże pieniądze, czy w reklamę, czy w marketing influencerski, jest dużo. Każdy nowy produkt, każda nowość, każda nowa marka powoduje pytanie w nas, czy warto go kupić, czy w ogóle warto w niego zainwestować, czy warto go mieć w pielęgnacji. To spróbujmy potraktować ten film trochę bardziej edukacyjnie, po to, żeby na przykładach wyciągnąć pewne wnioski, zobaczyć, co powoduje, że takie produkty kupujemy, pod wpływem czego, czy faktycznie głowy, czy jednak nie. I nauczmy się, zacznijmy się uczyć, jak oceniać, jak sprawdzać samodzielnie, nie tylko w kontekście tego, że ktoś znowu wyda swoją opinię, bo ja oczywiście mogę powiedzieć, co sądzę o tych produktach, ale to będzie znowu moja opinia versus czyjaś inna. I tu się pojawia pytanie, to komu zaufać, kto mówi lepiej, kto ma rację, szczególnie jeżeli to będą dwie sprzeczne opinie, to co wtedy? No to właśnie, chcę Ci dać dzisiaj narzędzia, żebyś wiedział, wiedziała, co zrobić w momencie, kiedy są dwie sprzeczne opinie, a Ty masz podjąć decyzję, czy chcesz tego produktu, czy nie. No to co? Mam nadzieję, że jest jasne, będziecie oglądać do samego końca. Trochę będzie merytorycznie, ale też z oceną moją kosmetyków na samym końcu, także bądź do samego końca, bo będą fajne rzeczy. Jedziemy. Wydaje nam się, że kupujemy kosmetyki racjonalnie, że sprawdzamy składy, składniki, stężenia, co ma być, czego ma nie być, oceniamy markę, sprawdzamy, czy ma badania, teraz to w tym kierunku idzie, ale czy na pewno? Daj znać w komentarzu, ile razy w ciągu ostatnich 6 miesięcy dokonałaś, dokonałeś zakupu kosmetyków. Nie chodzi mi o ilość kosmetyków, tylko sam proces kupowania, czyli została podjęta decyzja. Ja założyłam na potrzeby tego edukacyjnego procesu, że to jest raz w miesiącu, że raz w miesiącu jakiś zakup kosmetyków został dokonany. Jeżeli raz w miesiącu wykonujemy daną czynność, czyli dokonujemy zakupu kosmetyków, zrobiliśmy całe sprawdzenie stężenia składników, co ma być, czego ma nie być, ocena marki i tak dalej, To czy nie powinniśmy się już nauczyć wiedzieć, jak kupować kosmetyki, mieć pewność za każdym razem, że wiemy i nie zastanawiać się, czy warto kupić kolejny kosmetyk, czy ja go potrzebuję, czy nie, bo przecież już wiem? No i tutaj właśnie jest ten element, który się pojawia trochę mieszający, bo nam się wydaje, że kosmetyki kupujemy racjonalnie, logicznie, rozumowo, z głowy, no a chyba jednak nie. Zobacz, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, faktem jest, nasze mózgi są leniwe. To nie jest, to jakby nie chodzi tylko o kosmetyki, chodzi o wszystko. One lubią robić prosto, bez większego przemęczania się, są leniwe. W związku z tym łatwiej jest nam zapytać kogoś innego o zdanie i polegać na tej ocenie, niż samemu coś sprawdzać, analizować. Tylko teraz, jeżeli pytam kogoś innego o zdanie, to biorąc to zdanie pod uwagę, czy kierując się w ogóle tym zdaniem, oznacza to, że ufam danej osobie, że wie, co powiedziała, że to, co powiedziała, ma sens, ma rację, jakby jest dla mnie wiarygodne. Czy zaufanie jest logiczne i racjonalne? Śmiem wątpić. Gdyby tak było, marketing influencerski już by dawno padł i był pogrzebany, a kolejni celebryci nie byliby zachęcani do tworzenia marek kosmetyków, które są kompletnie niepotrzebne na rynku. A jednak z racji tego, że ufamy konkretnym osobom i to jest bardzo subiektywne, no cały marketing influencerski, celebrycki, jakkolwiek go nazwiemy, jest mocno cały czas nakręcany i jest bardzo dobrą działką, jeżeli chodzi o działania dla firm. Do tego wszystkiego jeszcze sama nauka mówi, że my decyzje zakupowe potrafimy podejmować w ciągu kilku sekund, dosłownie 5 sekund i to pod wpływem emocji i czucia. Ten temat będę szerzej rozwijała w ogóle w bezpłatnym evencie online, który startuje już w poniedziałek 3 listopada, tego jak te emocje, czucie mogą wpłynąć na nasze decyzje zakupowe i w ogóle na samą skórę. Ale do samego czucia i emocji dochodzi jeszcze dopamina. Znowu racjonalnie, tak? Jakby, może inaczej, z głowy, bo to nie racjonalnie, to z głowy. Dopamina i system nagród. I teraz bardzo ciekawa rzecz jest taka, że zakup kosmetyku, a nawet myśl o zakupie kosmetyku jest dla naszego mózgu bardziej ekscytujący ekscytująca, myśl o zakupie jest bardziej ekscytująca niż posiadanie samego kosmetyku. Czyli jesteśmy podjarani tym, że mamy sobie kupić nowy kosmetyk. Czy to jest racjonalne? Mm-mm. Czy to jest logiczne? Mm-mm. Czy to jest z głowy? No trochę jest, dopamina jest, jakby wpływa na głowę, ale to nie jest stricte fakty, nauka i tak dalej. Dlatego ciągle kupujemy, łapiemy się na nowe kosmetyki i dlatego ciągle później potencjalnie rozum nam to racjonalizuje, mówiąc, to jednak jest dobry kosmetyk, albo no była promocja, to kupiłam od razu dwa, bo to się opłacało, będę miała na zapas. Czy tego potrzebuję? Nie wiem, ale kupiłam. Może się przydać, albo dam na prezent, będzie ok. Dajcie znać, jak Wy się z tym czujecie w tym momencie, z takim wywodem, czy się zgadzacie, czy nie, czy jednak będziecie myśleć ciągle, że to jest racjonalne. Idę dalej. Po pierwsze, czy da się to zmienić? Da się to zmienić. Wymaga to uważności i wymaga to regularnej pracy. Znowu, praca to się nam kojarzy jednak w Polsce trudne słowo, ciężka praca i w ogóle. Nie, to wymaga trochę innego podejścia, tak to nazwijmy. I właśnie o tym podejściu, bo kupując kosmetyk jesteśmy uczeni, żeby oceniać go, czy on jest dobry, czy zły, czy warto w niego zainwestować, czy nie, czy ma dobry skład, czy nie, czy to jest dobra marka, czy nie. A tak naprawdę to jest kwestia zmiany pytań, które sobie zadamy w przypadku zakupu kosmetyku. Zanim pytania Ci się wyświetlą na ekranie razem ze mną, to przypominam i zapraszam na event właśnie, który startuje już 3 listopada, w trakcie którego będziemy się uczyć, jak poznać swoją skórę, jak zacząć kupować kosmetyki mądrze, uważnie, jak pielęgnować skórę uważnie, a niekoniecznie tylko marketingowo świadomie i powiem, na czym polega różnica. Jak oddzielać ziarna od plew, jeżeli chodzi właśnie o marketingowy przekaz, nazwijmy to tak, chciałabym powiedzieć bełkot, ale no dobra, już powiedziałam bełkot. I jak zacząć ufać swoim wyborom pielęgnacyjnym w zgodzie ze sobą i uczyć się zaufania do siebie i do swojej skóry. Będzie merytorycznie, będzie praktycznie. Będziemy diagnozować skórę na 5 różnych wymiarach i to jest absolutnie moje nowe autorskie narzędzie, które będzie tylko dla uczestników eventu, także naprawdę warto być. Link w opisie, klikajcie, dopisujcie się, nawet jeżeli nie zdążycie 3 listopada, to bądźcie 4, 5, 6. W sumie są 4 dni bezpłatnego eventu, codziennie 1,5 godziny ze mną o skórze, o pielęgnacji. A dawno czegoś takiego nie było i kolejne pewnie już będą tylko po angielsku, więc warto być na tym polskim. Dobra, jakie pytania? Po pierwsze, czego ja oczekuję od kosmetyku?
Po co go chcę kupić? Nie czy on jest dobry, czy zły w pierwszej kolejności. To jest kierunek, w którym chcą marki kosmetyczne, żebyś ty myślał. Ty masz się zastanowić, czego ja od niego oczekuję. Drugie pytanie, czy ma składniki, które mogą zrealizować to zadanie? Czyli mogą mi dać to, czego ja oczekuję, jeżeli już chcemy naukowo sprawdzać. A trzecie pytanie, bardzo ważne, a szczerze mówiąc, to nawet bym zadała go jako pierwsze. Czy ja go w ogóle potrzebuję, tego kosmetyku, bo może już mam taki sam albo o podobnej funkcji. Żeby jednak powiedzieć, czy mam o podobnej funkcji, no to muszę wiedzieć, czego oczekuję. No dobra, niech będzie. Pierwsze, drugie, trzecie, mamy trzy pytania podstawowe. I spójrzmy sobie na te pytania z perspektywy produktu Retibaza 17000. Czego ja oczekuję od kosmetyku takiego z retinolem? No, zdecydowanie chciałabym działania przeciwzmarszczkowego, tak? Rozjaśniającego koloryt skóry, poprawiającego jędrność skóry, strukturę skóry jako taką. To jest to, czego oczekujemy od produktów z retinoidami, ogólnie rzecz biorąc. Sam kosmetyk, patrząc na reklamę, którą znalazłam, która by the way miała milion wyświetleń, więc naprawdę tam sporo było pieniędzy zainwestowane w samą reklamę, bez komentarzy pod filmem, więc to była stricte moim zdaniem reklama. Sam kosmetyk obiecuje glow, nawilżenie, działanie anti-aging i działanie na sebum. Przy okazji, z racji tego, że jest lekka konsystencja, to że nie będzie zatykał. Od razu powiem tak, to ostatnie jest bullshit, bo to, że jest lekka konsystencja, nie oznacza, że nie będzie zatykał, to jest kwestia składu tej konsystencji, a nie lekkości. Ale to pomijam na razie, to jest inna kwestia. Bardziej mnie interesuje obietnica i ich realizacja. I teraz zobaczcie, ta obietnica kosmetyku, czy to oczekiwanie również, bo w sumie mogę powiedzieć, ok, to ja też oczekuję tego glow, nawilżenia, działania anti-aging, działanie na sebum mi jest niepotrzebne. No i tu jest problem pierwszy, który się pojawia, który powinien nas zatrzymać, to są bardzo ogólne obietnice. I jak my się na to chwycimy, że tak powiem, złapiemy, no to trochę jest tak jak z ćwiczeniem coachingowym, pomyśl o psie. I teraz możesz napisać w komentarzu, o jakim psie pomyślałaś, pomyślałeś. Bo to może być pies biały, czarny, łaciaty, kundelek, rasowy, pudelek, terierek, sznaucer, wilczur, mojej ciotki, mój własny, mojego taty, ten, który odszedł za tęczę 2 lata temu. Każdy z nas pomyśli o czym innym. I to jest właśnie ten element, który nam się rozpływa w takim ogólnym podejściu. No glow, no dobra, ale to wszystko zależy od skóry. Mierzmy też siły na zamiary, czyli zobaczcie, pomimo pytań o kosmetyki, będziemy wracać do skóry, bo bez znajomości swojej skóry i tego, co możemy osiągnąć, tego, czego ona potrzebuje i co ona nam może dać, możemy zadawać dużo pytań o kosmetyki, ale kosmetyki wtedy nie zadziałają, jeżeli nie połączymy ich ze skórą. Więc dobra, pierwsza rzecz. Co w przypadku tego kosmetyku? Ok, to ja oczekuję Nawet nie oczekuję poprawy nawilżenia, nawet nie oczekuję glow, oczekuję, że moja skóra po prostu będzie wyglądała w ciągu miesiąca, dobra, w ciągu 3 miesięcy spłycą mi się zmarszczki mimiczne, drobne zmarszczki mimiczne. Oceniam je w tym momencie w skali od 1 do 10, załóżmy, że oceniam je na 5. Chciałabym, żeby po 3 miesiącach były przynajmniej na 3. Mogę sobie zrobić zdjęcie przed, po, sprawdzić, ocenić. Tu już możemy jakieś konkretne oczekiwania zweryfikować, bo w przeciwnym razie to jest takie, no obiecuję, no glow i obiecuję, że Cię nigdy nie opuszczę i co? I jakoś mi się udało opuścić, i jakoś mi się nie udało zrobić glow, i jakoś nie widzę nawilżenia, i jakoś nie widzę innych rzeczy. Nie widzisz, bo nie wiesz, czego się spodziewać, bo te obietnice są mega szerokie, mega ogólne. Idźmy dalej. Czy ma składniki, które mogą zrealizować te obietnice? Czy ma składniki, które mogą zrealizować moje oczekiwania? No więc przede wszystkim, jeżeli to jest produkt z retinoidami, to powinien mieć retinoidy, które będą w stanie tą skórę pobudzać do działania. No i tutaj znowu pojawiają się lekkie schody w przypadku naszej Retibazy 17 000, bo ona nie zawiera retinolu czy retinalu, co do którego jakby mamy większe prawdopodobieństwo, że zadziała anti-agingowo. Tu mamy pochodną, czyli mamy retinyl palmitate. Owszem, jakby jak to producent komunikuje, 10 razy więcej niż w innych popularnych maściach z witaminą A, ale nijak się nam ma to do... To był kiedyś taki komunikat o witaminie C, że jest jej 50 razy więcej niż w pomarańczy. Nie mam pojęcia, ile jest witaminy C w pomarańczy, to skąd mam wiedzieć, ile to jest 50 razy więcej i jak to się ma do stężenia składnika w postaci witaminy C, kwas askorbinowy 15%. Jakby tylko komunikują mi, że jest 50 razy więcej niż pomarańczy. Ale ja nie nakładam pomarańczy na twarz. Tak samo tutaj nie nakładam innej maści z witaminą A na twarz, żeby zobaczyć 10 razy więcej stężenia, tylko jakby chcę wiedzieć, co działa. Na stronie Hebe, drogerii Hebe, znalazłam informację, że to jest jakby to 17 tysięcy jednostek to jest odpowiednik 1% tej pochodnej, nie retinolu, pochodnej retinolu. Z tą pochodną retinolu jest o tyle problem, że ona jest stosunkowo, po pierwsze, może inaczej, ona nie jest, nie tyle, że jest łagodna, tylko ona potrzebuje długiej konwersji w skórze, żeby dojść do kwasu retinowego, czyli tej aktywnej formy retinoidów w skórze. Bo ona musi przejść od palmitynian retinylu do retinolu przez retinal i dopiero kwas retinowy.
No i za każdym razem w trakcie tej konwersji trochę zostaje mniej w skórze, trochę jest mniej aktywne, trochę mniej aktywne. Zaczęłam szukać, znalazłam jedno badanie przy pomocy czata GPT, które pokazywało, jak to wygląda w kontekście tej konwersji, jeżeli chodzi o procenty. No więc wychodziłoby pi razy drzwi, powiem tak, bo tutaj trudno jest to bez konkretnych pewnie przyrządów przeliczyć, że mniej więcej na podstawie tego badania 8% z całości potencjalnie się wchłania, może zadziałać. Więc ciągle nie do końca wiemy, jak duży jest, jakby nie ma punktu odniesienia, bo nie ma punktu odniesienia do retinolu, na przykład, nie wiem, że 17 tysięcy jednostek retinyl palmitate to jest, nie wiem, odpowiednik 1% retinolu w kosmetyku. Nie wydaje mi się, wydaje mi się, że to jest bardzo stosunkowo niewielkie stężenie. Być może przy dobrych wiatrach, jeżeli by to, ale to gdybam całkowicie, przy dobrych wiatrach doszłoby może do 0,1, 0,2, no to to jest bardzo, bardzo łagodny krem przeciwzmarszczkowy. No i teraz pytanie, załóżmy, że tak będzie, znowu na potrzeby edukacyjne. Jeżeli do tej pory używałam retinolu w postaci, nie wiem, 1 czy 2% i chcę jeszcze poprawy skuteczności moich działań, no to 0,1 czy 0,2 to mi, przepraszam bardzo, nic nie zrobi. Nie w tym czasie, który założyłam. Więc mierzmy siły na zamiary. Jakby tutaj bardzo mocno został produkt wyeksponowany, ale on może już nie jest stricte nawilżający. Gdyby to była mniejsza ilość typu tam 1500 czy 1700, tak jak właśnie w pozostałych tych maściach z witaminą A, to powiedziałabym, jest to maść nawilżająca stricte. Tu być może rzeczywiście łagodne działanie anti-agingowe może się pojawić. Czy się pojawi? Nie wiem, nie stosowałam tej maści, nawet nie mam punktu odniesienia, za mało jest informacji, za dużo jest mydlenia dla mnie trochę oczu. Więc jestem sceptyczna, ale dla początkujących, chcących bardzo łagodną wersję i nie spodziewających się nie wiadomo efektu wow, czyli znowu wracamy do oczekiwań, to może być dobre rozwiązanie. Czy co jeszcze? Czy ja go potrzebuję? Bo może mam składnik, może mam kosmetyki o podobnej funkcji. Oczywiście, że mam kosmetyki o podobnej funkcji, nie, ja nie potrzebuję tego produktu. Dlatego go nie kupiłam, nawet jeżeli kosztuje raptem, no nie wiem, 20 zł niecałe. Tu nie chodzi o cenę, tu chodzi o to, czy ja go potrzebuję, czy ja go zużyję. Nie, nie zużyję. Nie potrzebuję go. I na to pytanie też należałoby sobie każdy z nas odpowiedzieć, co jak.
Podobnie jest z wszystkimi innymi produktami, które się pojawiają. Czyli znowu sprawdzamy, czy w ogóle one mogą coś zrobić. W przypadku tych serów marki Anui tam nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego odkrycia. Tam jest serum z witaminą C, chyba z glutationem. Okej, jakby fajne dwa składniki. Tam jest jakieś serum z kwasami, nie pierwsze i nie ostatnie na rynku. Tam jest jakieś serum nawilżające z kwasem hialuronowym, być może z czymś jeszcze innym. Przepraszam, nie pamiętam. Ale znowu, nic, czego nie byłoby na rynku już w kontekście składników. Nic, czego nie byłoby na rynku już w postaci serum nawilżającego innego, które mogę wybrać, które również nawilży moją skórę. I to jest na zakończenie moja puenta. Moim zdaniem na rynku mamy już naprawdę wystarczającą ilość kosmetyków. Ja wiem, że to jest biznes i sprzedaż kosmetyków przynosi efekty. Mam tego pełną świadomość, ale jeżeli ktoś mówi, że tworzy kosmetyki dlatego, że nie znalazł na rynku pielęgnacji dla siebie, to ja odpowiem tak, to znaczy, że nie znasz swojej skóry. Bo ja jestem w stanie skontaktować się z Twoją skórą, porozmawiać z Twoją skórą i dobrać na bazie tego, co jest na rynku, pielęgnację, która będzie skuteczna, nie trzeba tworzyć z tego powodu kolejnej nowej marki kosmetyków i to sprzedawać. My naprawdę mamy enough. My mamy wystarczającą ilość kosmetyków. I zacznijmy kupować te kosmetyki naprawdę z głową dla naszej skóry, nie dlatego, że kupujemy kosmetyk. Ok? Dajcie znać w komentarzu, czy te pytania, trzy podstawowe pytania, czy czego ja oczekuję, czy ma składniki, które mogą zrealizować moje oczekiwania i czy ja potrzebuję tego kosmetyku, czy to jest coś, co Wam pomoże w działaniach, czy coś jeszcze się Wam pojawia, jakieś inne wątpliwości, dajcie znać, bo możemy ten temat rozwinąć w kolejnym odcinku. Na razie się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się na evencie już w poniedziałek o godzinie 19 czasu polskiego. Bezpłatny online na Zoomie. Do zobaczenia.